Całą zasługę tutaj za zwycięstwo daję chłopakom, bo, bo grupa była bardzo ciężka i tutaj naprawdę były wyrównane mecze i trzeba było grać do końca, pokazać charakter. Chłopaki pokazali, że naprawdę tworzą drużynę, nie jak tam przypadkowi chłopcy, tylko naprawdę drużynę i, i tutaj w każdym meczu się rozpędzaliśmy, a doszliśmy do tego finału i, i udało się wygrać. Nawet chłopakom nie mówiłem, że, że gramy w finale. Tu jeden chłopiec po finale podchodzi do mnie i się pyta: trenerze, to chyba mamy pierwszy. Także no, chłopcy grali z pasji, a nie żeby tam wygrać. Wynik jest mało istotny jeszcze, szczególnie w tej kategorii. Przyjechałem na turniej z dwoma drużynami, kibiców mieliśmy świetnych i, i tutaj dzięki nim w ogóle tutaj przyjechaliśmy na ten turniej. Jeżeli chodzi o ten finał, no to drużyna śląska to bardzo dobra drużyna, z którą gdzieś tam już się mierzyliśmy i zawsze były zacięte boje. Organizacja do turnieju, naprawdę jestem pod wrażeniem. Byłem tutaj kiedyś jako asystent z dwa siedem i miałem dobre wrażenie, dlatego zdecydowałem się tutaj ze swoim rocznikiem przyjechać i naprawdę jeśli chodzi o organizację, wszystko najwyższy poziom.